They came for him one winter's night, arrested he was bound. He said there'd been a robbery, his pistol had been found. They marched him to the station.
Ile lat temu mogło być to wydarzenie?
Około siedmiu, ośmiu, może więcej, ale niedużo. Graliśmy w piłkę i nagle mój brat zobaczył jakiś obiekt przypominający samochód, duży. I nagle ten samochód leciał i poleciał za las.
Pamiętasz mniej więcej godzinę?
Było około dziewiętnastej, może dwudziestej. Jeszcze nie było ciemno.
Ile było osób wtedy z wami?
Wie pan, to jak tam gra się, no to po dwunastu tak. Ale było nas może mniej, bo to około dziesięciu do piętnastu. I znam tych chłopaków dobrze. Taka zbieranina po całej wsi była i graliśmy.
Obiekt jak wyglądał?
Bardzo podobny był do samochodu z reklamy Coca-Coli. Duży, z kabiną, naczepę miał i dookoła miał lampki kolorowe.
Mhm. Słyszeliście jakiś dźwięk?
Nic, żadnego dźwięku nie wydawał.
Ile mogło czasu upłynąć, zanim on zniknął?
Minuta, dwie, a później zginął za lasem.
Mhm. Co mówiliście o tym wydarzeniu później?
Znaliśmy, że coś tam się ubzdurało.
Aha.
Zobaczyliśmy, no ale to wie, wie, nie tylko my widzieliśmy, tylko parę osób widziało to zdarzenie. I tak się trochę wystraszyliśmy. Nie wiadomo, co to było. No było dziwne, no dla każdego to było dziwne.
Mhm.
No bo takie zdarzenie to się nie zdarza tak o.
Ile mogłeś mieć wtedy lat?
Około piętnastu, trzynastu.
Ludzie, którzy byli wtedy i widzieli ten obiekt, dzisiaj o tym pamiętają?
Niektórzy tak, a niektórzy pewnie nie chcą mówić o tym, bo tam ludzie sobie pomyślą, że szurnięci czy co.
Jak oni się do tego odnoszą? Co o tym mówią?
Nie dopytywałem się wiele tam. Teraz już chłopak jest, tam małżeństwo ma dwójkę dzieci, to tam mówi, że widział to, że pamięta. No a tak to już. Więcej się, się nie dopytywałem chłopaków, bo to widzieli to na pewno. Przecież stanęliśmy i wszyscy widzieli.
Mówisz, że to był samochód. Dało
Ciężarowy taki duży. Tir praktycznie.
około dwóch minut był widoczny, to, to musiał lecieć powoli.
Tak. No tak powoli, powoli, no i chwilę i zniknął.
Później, jak on zniknął, to coś o tym mówiliście między sobą?
Dokładnie to już nie pamiętam, czy tam były jakieś rozmowy. No ale na pewno rozmawialiśmy między sobą, jak graliśmy.
Mhm.
Później, przecież później to niektórzy się rozjechali w drugą stronę, niektórzy tu przez las jechali do domu po meczu. Tam rozegraliśmy sobie.
Mhm.
Tak to rozmów więcej nie było do tej pory.
Czyli około ośmiu lat temu na boisku koło kościoła widzieliście ten obiekt tak przypadkowo.
W górkach, tak. Tak, tak przypadkowo graliśmy w piłkę.
Było około dziesięciu do dwunastu osób, świadków.
No, tak.
Był widoczny około dwóch minut. Typowy samochód dostawczy, tak? Z naczepą, z lampkami dookoła, była widoczna kabina.
Duży. Tak, duży samochód. Koła były widoczne. W środku raczej nikt nie siedział.
Napis na oponach widziałeś jakiś?
No nie, tak, takiego wzroku to nie mam dobrego.
Co o tym sądzisz osobiście?
Że nie wiem. Trudno mi jest powiedzieć.
Twoim zdaniem to nie mogły być jakieś, nie wiem, zwidy? Coś wam się nie mogło wydawać?
No raczej nie. Nie. Tylu osobom się to, to nie mogło wydawać.